O, ale fajnie. Mamy swój domek. Mamy tutaj inne rzeczy też. No, fajnie. Fajnie, fajnie po prostu jest. No, dobra, idziemy sobie. No tak, jak się ciekawicie, co to jest, to jest serwer, na który jedna z was osoba może dołączyć. A więc zapraszam pisać komentarze ja. Ja was wylosuję. Dołączycie na serwer, będziecie mogli sobie budować skiny, będziecie mogli budować sobie domki. Na przykład mogę was... Widzicie sobie teraz, jak wyglądają już ten serwer, jak wygląda. Klikajcie trochę. Ten serwer tak wygląda. Tutaj jest takie budowane przeze mnie i tak pół na pół z moim kolegą. Latarnia taka malutka, no i wyszło trochę. Tu jest mój skin, nie wiem, czy dobrze wyszedł. No można tak powiedzieć, że prawie dobrze on wyszedł. To jest skin taki, no dla beki zrobiony taki wymyślony skin. To jest skin, ja zrobiłem, też wymyśliłem sobie takiego fajnego skina. W sumie to takie skiny nie ma nic, to nie są bazy. Tutaj mamy takie leżaki, tutaj też jest taki leżak. Akurat tutaj jest trochę więcej jest tego. I tutaj jest, no nie wiem, co to jest, nawet nie wiem, mój kolega tego mi nie powiedział, co to jest. Ale... Dobra, nie mam pojęcia, co tu się działo. Jest ze mną oczywiście na serwerze taki moja koleżanka, która się nazywa Fox. Tutaj mamy akwarium. Mamy tutaj takie stanowisko do siedzenia i oglądania. Tu mamy kuchnię, gdzie torcik byście sobie zjedli pewnie. Tutaj na dole. O kurde, daleko wolno poleciały. Tutaj na dole mamy, nie wiem, co tutaj wymyślił pan kolega. Ale nie mam zamiaru na razie na to patrzeć. O kurde, walnąłem się. I zalecam, każdy musi mieć subskrypcję na moim kanale, żeby dołączyć na ten serwer i łapkę w górę pod tym filmem. Tutaj jest, o, dzień dobry. Tutaj jest, o, tutaj jest komputer. Nie wiem, czy to jest dobrze zrobione, to nie jest mój komputer oczywiście. Tutaj mamy mapę, że wszystko się jak weźmiemy, o, no zmieniło się trochę. Jak widzicie, mieliśmy rękę do mapy, tak się zmieniło. Działa to po prostu komputer. Jak się siedzi to i się to zmienia, to czekajcie, o, jak się zmieni, to się bierze, to się tak zmienia czasami. Tylko trzeba wziąć do ręki, wiecie. Jak jesteśmy tutaj, no takie jacuzzi, czekajcie, wyłączę to.
Deszcz. Tutaj mam takie jacuzzi, które chyba zepsułem, no. Ale się szybko naprawi, spokojnie. Wszystko będzie git. Tu taka parasolka, leżaczek. Można sobie poleżeć na spokojnie. No to jest pierwszy dom, oczywiście, to jest pierwszy dom, to znaczy drugi dom, bo już wam pokazałem mój pierwszy. Tu oczywiście mamy statek taki dla beki zrobiony, taki, bo taki serwer musi być. To jest taki statek, nie wiem czemu to stworzyli, ale no dziwnie to dla mnie wygląda nawet, więc no. Dla mnie to dziwnie wygląda, ale ten płot jest fajny. I jak oceniacie ten mój skin, jak sam sobie zrobiłem, jak oceniacie ten skin lub ten taki, możecie dla dziewczyny zrobić swojej. Lub ten skin taki tutaj ja robiłem, a tutaj robił mój kolega. Pół ja robiłem, pół on robił. I no. Nie wiem, serwer czy się wam podoba. Tutaj mamy taki nieskończony dom, dopiero się buduje ten dom oczywiście, pamiętajcie. A więc no, nie wnikajcie w to. Tutaj po prostu ten, o Jezu, ała! Tutaj oczywiście mamy pokazane to od wody, jak to wygląda. Czekajcie, o. To jest pokazane tutaj o tak, o, jak to wygląda, więc spokojnie, no fajnie to wygląda nawet. Dla mnie to wygląda fajnie, tak żeby sobie patrzeć. Trzy miejsca po prostu. Tutaj takie szklane, o, robimy. Tutaj jest ten pokój, jak wam pokazywałem. O, jeszcze zapomniałem, świecki są. Wersja oczywiście 1.18.1. Nie zależy Optifine, czy normalna wersja, czy inne. Więc no. No i piszcie te komentarze, by dołączyć na ten serwer. Tutaj trzeba, no będziecie mogli sobie budować swoje skiny, bo tutaj budujemy swoje skiny. Tutaj jeden skin jest zbudowany, no to nie jest skin, który gramy. Tylko ja sobie pierwszy zbudowałem skina. Tutaj taka zielona bluza, którą sobie, no ta bluza tutaj jest. To ja tutaj akurat sobie ją robiłem z mojego realistycznego. Gdzieś sobie zrobić taka, o, ręce będą lepsze teraz. O, czekajcie, może teraz się lepiej uda. O. I teraz będzie ładniej. Dopiero będzie ładniej. No i to ja to rozumiem. O.
Nie wiem, każdy będzie mógł sobie to stworzyć. Oczywiście. Tutaj się zabawiliśmy. To nie wiem, to były wybuchy jakieś. Oczywiście każdy może dołączyć. Tylko na razie tylko jedna osoba może dołączyć. W ogóle nie wiem, co tu się odwaliło, co to za wersja jakaś OMG, widzowie. Co to jest? Co to kurde jest? Tak pytako. Co to jest? Ja cię. Nie no, za to musicie dać łapkę w górę. Za ten piękny widok musicie dać łapkę w górę. No po prostu musicie. No i pamiętajcie. Kurde, zgubiłem się? Ej, zgubiłem się, widzowie. Dobra, nie zgubiłem się. No, ja już kończę tą premierę. Dołączenie na ten serwer. I widzimy się już na serwerze. Ktoś wylosuje, kto w ogóle będzie chciał dołączyć na ten serwer. Widzimy się już może za tydzień, może jutro, więc pa pa!